No dobra, może na początek wystarczy. Dzisiejszy filmik w trochę nietypowym miejscu, ale i takie czasami na plebanii się znajduje. Miejsce, gdzie człowiek czasami przychodzi się regenerować, zwłaszcza teraz w czasie kwarantanny, kiedy nie możemy po lasach, po parkach. Zostaje miejsce w naszych czterech ścianach i jest bardzo potrzebne, ale do czego to może o tym za chwilę. Na początek anegdotka, bo już dostałem sygnały, że lubicie. Kiedyś w benedyktyńskim zakonie, wiele wieków temu, w skryptorium, czyli takim pomieszczeniu, które służy do przepisywania ksiąg, siedzieli sobie nowicjusze, a za biurkiem siedział mistrz nowicjatu i dyktował im starą księgę, a kopiści z piórami robili kolejne kopie tej księgi. No i tak wszystko przebiegało w takiej intelektualnej atmosferze spokoju, dopóki pewien młody mnich nie zapytał mistrza, mówi: mistrzu, my tak kopiujemy te księgi i kopiujemy z pokolenia na pokolenie. Czy nie ma takiej szansy, że na przykład możemy zrobić błąd i potem ten błąd będzie taki powielany i powielany? No mistrz mówi: nie, słuchajcie, ja to bardzo skrupulatnie sprawdzam i to jeszcze inni ojcowie czytają, no raczej nie ma takiej szansy. No tak, no ale no przecież jesteśmy tylko ludźmi, no ale jakbyśmy jednak taki błąd zrobili. To mistrz mówi: słuchajcie, nawet gdyby się tak zdarzyło, to w piwnicach, w specjalnym pomieszczeniu są przechowywane oryginały tych ksiąg i zawsze można sprawdzić z oryginałem. Jak nie wierzycie, to pójdę i wam jeden taki oryginał przyniosę. No i poszedł, nie ma go 5 minut, 10, 15, pół godziny, godzinę. Nowicjusze się zaniepokoili, czy się coś nie stało złego. No i wszyscy gremialnie udali się do piwnicy. Patrzą, a mistrz nowicjatu siedzi nad księgą i szlocha, i szlocha, taki strasznie załamany. I pytają się: mistrzu, co się stało? Na co on odpowiada: słuchajcie, jednak mieliście rację. Jest możliwość zrobienia takiego błędu, bo ja tu sięgnąłem do oryginału. I tu w oryginale pisze: żyj w celi, bracie. A myśmy całe wieki przepisywali: żyj w celibacie. No, oczywiście jest to sympatyczna anegdotka i źródło celibatu w kościele jest trochę inne. No właściwie jakie? Nie będziemy dzisiaj wchodzić w historyczne spory. Sięgniemy do Ewangelii. Kiedy Pan Jezus mówi na temat małżeństwa i na temat jego nierozerwalności, to konkluzja apostołów jest taka, że jeżeli tak się rzecz ma z kobietą, to chyba nie warto się żenić.
I Pan Jezus odpowiada, są tacy bezżenni, którzy z łona matki się takimi urodzili, są tacy bezżenni, których ludzie takimi uczynili, na przykład takie maminsynki, które nie potrafią nawiązać dorosłej relacji z kobietą. I są tacy bezżenni, którzy dla Królestwa Bożego pozostali bezżenni. Ja osobiście wolę wywodzić celibat właśnie z tego fragmentu, z tych słów Pana Jezusa. Są tacy ludzie, którzy dla Królestwa Bożego pozostali bezżenni. Ludzie mówią czasami tak w uproszczeniu, że Kościół nie pozwala księżom się żenić. A w rzeczywistości jest trochę inaczej. Kościół wybiera kandydatów na księży spośród tych mężczyzn, którzy zdecydowali się nie żenić. I dlatego są zdolni do tego, żeby cały swój czas, siły i zaangażowanie oddać na służbę Pana Boga. Ojej, zabrzmiało teraz trochę górnolotnie, prawda? No to może mniej górnolotnie. Historia z katechezy ze szkoły zawodowej. Miałem taki czteroletni epizod, kiedy uczyłem w zawodówkach. No i oczywiście także tematy małżeństwa, rodziny, seksualności. No i taki chłopak, trochę już nabuzowany, pyta mnie, proszę księdza, to księża to tak rzeczywiście nic? I to się tak da? I to jest takie możliwe? Ja mówię, wiecie, no jest możliwe. No jak to? I ksiądz tak żyje w takiej wstrzemięźliwości seksualnej całkowitej? Ja mówię, no żyć to żyję, chociaż nigdy tego nie obiecywałem nikomu i nie przysięgałem. Jak to? Przecież księża przy święceniach przysięgają, że nie będzie żadnego seksu. No, przejrzałem formułę święceń, nic takiego nie znalazłem. Co przysięgamy przy święceniach diakonatu? Że nie zawrzemy sakramentu małżeństwa. Jesteśmy mężczyznami, którzy przysięgli nie zawierać do końca życia sakramentu małżeństwa. Koniec, kropka. Czyli co nas obowiązuje w kwestii czystości seksualnej? Ano to samo, co każdego innego mężczyznę w kościele, który nie zawarł sakramentu małżeństwa. Czyli co nas obowiązuje? Obowiązuje nas wstrzemięźliwość od życia seksualnego, czyli powstrzymanie się od życia seksualnego. Dokładnie tak, jak obowiązuje, i wtedy mówię na katechezie, każdego chłopaka i każdą dziewczynę w tej klasie, bo nic mi o tym nie wiadomo, żeby któreś z was było w sakramencie małżeństwa.
Jak to? Wtedy to było wielkie zaskoczenie, że ich i mnie w dziedzinie czystości seksualnej obowiązują dokładnie te same reguły, bo wszyscy jesteśmy katolikami, którzy nie zawarli małżeństwa. Ja definitywnie i do końca życia, większość z nich jeszcze nie, ze względu na etap życia, w którym aktualnie są. I wtedy trochę inaczej patrzy się na to, co można, co nie można, co się da, a co się nie da. Wiecie, mieliśmy za sobą lata wielkiej emigracji, kiedy wielu samotnych mężczyzn, żonatych, ale samotnych, wyjeżdżało do pracy na Wyspy Brytyjskie, czy jeszcze gdzieś dalej, do Niemiec. Byli tam kilka lat, przyjeżdżając do domu raz, dwa razy do roku. I wiecie, ich żony ufały, że się da. Oczywiście nie wszystkie małżeństwa, nie wszystkie rodziny tego typu próby przetrwały. Pamiętam, jak kiedyś głosiłem rekolekcje dla par niesakramentalnych w Berlinie, dla Polonii i wysłuchałem mnóstwo świadectw bardzo smutnych o tym, że część par nie przetrwała separacji, rozłąki. Ale wiele z nich przetrwało i okazało się, że się da. Że człowiek w dziedzinie życia seksualnego, oprócz popędu seksualnego, może się również kierować rozumem. Czyli może w przeciwieństwie do zwierząt, do których to jest wszystko uwarunkowane instynktem, człowiek niezależnie od swoich potrzeb, odczuć, może jeszcze w to włączyć rozum i powiedzieć: teraz chcę, potrzebuję, teraz nie potrzebuję i nie chcę. I nie będę tego robił, ponieważ mam po temu jakiś bardzo konkretny, bardzo mocny powód. I to jest właśnie istota celibatu. Powstrzymuje się od małżeństwa, a tym samym od życia seksualnego, żeby ten czas, tę energię, a jest to naprawdę potężny zasób energii, poświęcić na co innego. Poświęcić ją na służbę Panu Bogu w Kościele. A jeśli jeszcze mi tej energii zostaje i mam jej za dużo, no to są na to jakieś sposoby. Można się tej energii w taki czy inny sposób pozbyć. Bo moi kochani, celibat to nie tylko niezawieranie małżeństwa. Celibat to nie tylko powstrzymywanie się od seksu. Celibat to jest także taki styl życia, który ma czemuś konkretnemu służyć. Bo jeżeli wyrzekamy się takiego wielkiego dobra, jakim jest życie seksualne, to to wyrzeczenie musi mieć jakieś uzasadnienie.
My nie powstrzymujemy się od seksu, nie powstrzymujemy się od małżeństwa dlatego, że widzimy w nich coś złego. Wręcz przeciwnie, składamy Panu Bogu ofiarę z czegoś, co traktujemy z najwyższym szacunkiem, co jest bardzo dobre i co dla wielu ludzi, dla większości członków Kościoła jest normalną drogą uświęcania się. Życie w małżeństwie, w rodzinie, życie seksualne. My chcemy Panu Bogu z tego złożyć ofiarę, ale dlatego, że mamy konkretny cel. Bez tego celu bylibyśmy tylko starymi kawalerami, którzy nie znaleźli swoich drugich połówek. Bardzo szybko zaczęlibyśmy dziwaczeć, ludźmi znudzonymi, narzekającymi, ciągle z czymś niezaspokojonym. Tymczasem, kiedy jest ta pasja, wierzymy, że celibat ma głęboki sens. Trzy tematy, które poruszyliśmy, to była polityka, to był seks i to były pieniądze. O relacji celibat-seks już powiedziałem. To jeszcze dwie myśli na koniec celibat a pieniądze. Wyobraźcie sobie, że przychodzicie do kancelarii parafialnej załatwić pogrzeb, ślub, jakąś posługę religijną. No i na końcu pada to pytanie, no proszę księdza, to ile ta co łaska? A ksiądz mówi, no tak, żeby wystarczyło na futro dla żony i na studia dla dzieci, a mam akurat czworo, bo bardzo poważnie traktuję moje małżeństwo. No chyba trochę by to jakoś nie było wam po drodze. No, już nie mówię o takich sytuacjach, kiedy proboszcz z wikarem by się kłócili, kto ma ładniejszą żonę. Ale to tak trochę z przymrużeniem oka. A celibat, a polityka? Kiedy rozpadał się Związek Radziecki, jednym z bardzo bolesnych odkryć było to, że bardzo dużo prawosławnych duchownych współpracowało z komunistycznymi służbami bezpieczeństwa. Ale zanim ich w czambuł potępimy, to pomyślmy, dlaczego u nas skala tego zjawiska była o wiele mniejsza. Kiedy przychodzili smutni panowie, na przykład do księdza Popiełuszki i mówili mu, albo ksiądz zaprzestanie swoich kazań i swojej działalności, albo spotka księdza coś złego, to on wiedział, że ryzykuje tylko swoim własnym życiem i ostatecznie to życie poświęcił. Kiedy do prawosławnego duchownego, który miał rodzinę, ktoś przychodził i mówił, albo ksiądz będzie posłuszny, uległy, albo dzieci się nigdy nie dostaną na studia, nie wyjadą za granicę, albo jeszcze, jeszcze ostrzej, spotka je wypadek po drodze do szkoły, to naprawdę dwa razy się zastanowił, Zanim odmówił. Bo wiecie, celibat daje też niesamowitą wolność. Wolność, bo człowiek rozporządza samym sobą i ryzykuje samym sobą. A jeżeli czasami ciąży, no cóż, są na to jakieś sposoby.